Dzień dobry, dzień dobry koziorożce. Witam Was serdecznie. To jest czytanie urodzinowe dla Was. Czytanie będzie obowiązywać przez najbliższe trzy miesiące. Ta prognoza, którą tutaj usłyszycie, tak? Super. To zobaczmy najpierw, co tutaj mamy z kart wyroczni dla koziorożca. Co chce być powiedziane? Co jest ważne? Rogaty kaktus, nurek głębinowy. Hmm. Co to dla Was, kochani, oznacza? Rogaty kaktus, czyli ta karta, hmm. oznacza rozkwit dzięki wytrwałości, pomysłowość, odkrycie. Co ta karta ma w przekazie? Że kiedy coś w Twoim życiu zdarza się zbyt wolno, albo może skończyły Ci się pomysły, zaczynasz kwestionować swoje znaczenie. Możesz czuć frustrację, urazę, że sukces nigdy nie przydarza się Tobie, ale problemem lub raczej punktem, na który trzeba zwrócić uwagę, jest kwestia percepcji w tej sytuacji, tak? Bo rogaty kaktus doskonale daje sobie radę na jałowej pustyni, oferując ci dar wody, gdy wydaje się, że wszystko wokół już wyschło. Tym, czego nie widzisz, są korzenie sięgające bardzo głęboko, głęboko w ziemię i one nieustannie dostarczają temu kaktusowi wodę do życia. I to jest dla ciebie informacja, że twoje potrzeby są zaspokajane, mimo że czasem może się wydawać, że jest inaczej. Ten kaktus przypomina o odwadze, wrodzonej mądrości, jakie są potrzebne, by wytrwale dążyć do swojego celu. No i teraz jest tylko pytanie, czy potrafisz przyjąć właśnie taką informację, tak?
E, masz nie tracić odwagi. Ta podróż kiedyś się skończy, a ty wkrótce dotrzesz na zielone pastwiska. Lecz najpierw musisz zdać sobie sprawę ze swojej wewnętrznej siły i hartu ducha, gdy jesteś właśnie poddawany takiej próbie cierpliwości. Bądź wytrzymały i bądź zaradny. Jeżeli chodzi o drugą kartę, nurek głębinowy, on tutaj w podtytule ma rzucenie się w wir działań. I to jest, kochani moi, akceptacja ryzyka, rzucenie się do działania, nowe odkrycia. Ten nurek zaprasza cię, byś zanurkował razem z nim. Nie widzisz dna, ale musisz się zanurzyć w ciemne głębiny, by odkryć tajemnicę, która teraz ci umyka. E, tu jest potrzebne ryzyko, tu jest potrzebna odwaga. Mm. Jesteś wezwany, aby w poszukiwaniu odpowiedzi zajrzeć pod powierzchnię tej sytuacji, której się przyglądasz, ale, albo w której tkwisz. Pozwól swojej intuicji poprowadzić cię pod wodę, bo ta podróż lub to odkrywanie jest niezbędne do tego, aby odnaleźć tam coś cudownego, co zabierzesz dla wszystkich tych, którzy brodzą przy brzegu, przy łatwym terenie, tak? Zanurkuj, zaangażuj się, by zyskać jasny ogląd sytuacji, a z pewnością się zdziwisz. <laughs> No, takie karty, powiem Wam, koziorożcowe. Fajne, ciekawe. No dobra, to zobaczmy, jaka tu jest Wasza energia ogólna na ten okres trzech miesięcy. Zobaczmy, co tu się dla Was wydarza. Koło fortuny. Pięknie. Koło fortuny zapowiada zmianę, zmianę na lepsze, odwrócenie sytuacji o sto osiemdziesiąt stopni. To jest łut szczęścia i to jest również zapowiedź, że droga, na której jesteś, być może z tym rogatym kaktusem i z tym nurkiem głębinowym, jest ci zadana jako lekcja i musisz ją po prostu ukończyć. Nie zniechęcać się, drążyć głębiej, tak?
Zobaczcie, tutaj jako kaktus drążycie głębiej korzeniami w ziemię, aby wydobyć jak najwięcej wody i pożywienia dla niego, a tu zagłębiacie się bardzo głęboko w ciemność, w intuicję, jakby w duchową stronę, tak? Tu jest duchowa, tu jest sprawa materialna, a tu bardziej duchowa. No dobrze, pięknie. Co w takim razie odchodzi dla Was? O, do przeszłości chciałam zapytać. Królowa Mieczy. A więc, kochani, już jakieś um, zdanie sobie sprawy z pewnych, z pewnej sytuacji, która Was obciążała, która nie pozwalała Wam um, uzyskać takiej y, jasności umysłu, wolności ducha. Um, za Wami są pewne decyzje, być może rozwody, być może, bo to też bardzo często Królowa Mieczy, że tak powiem, jest tego sygnałem. Ale przede wszystkim, gdybyśmy mówili o sprawach rozwoju duszy, szukania sensu w życiu, to jest uchwycenie niezależności, wolności, oswojenia się z prawdą, przedstawienia sobie tej prawdy, która być może była bolesna, może była trudna, ale zdecydowaliście się na to, tak? No i pięknie. Jakie jest w takim razie dla Was wyzwanie? Zobaczmy na ten czas. O, mamy diabła. Wyzwaniem jest diabeł, kochani. A więc albo walka, uzmysłowienie sobie, może to jest też uzyskanie wolności, kochani, i zdanie sobie sprawy z pewnych nałogów, którymi jesteście poddani. Być może chodzi o alkohol, może o tytoń, może o złe odżywianie, może o toksyczne związki. Trudno mi powiedzieć, w jakiej sytuacji się każdy z Was znajduje. Niemniej jednak jest to coś, co Was wiąże, co nie pozwala Wam się uwolnić, za co płacicie bardzo wysoką cenę w postaci własnego zdrowia lub właśnie własnej wolności. No i wyzwaniem jest uwolnienie się z tych łańcuchów, którymi diabeł was po prostu okręcił, opętał i wmawia wam, że, że to jest jedyna droga, jedyny sposób działania. To jest waszym wyzwaniem przy tym kole fortuny, które przynosi wam poprawę, więc wydaje mi się, że sobie zdacie z tego sprawę i że sobie pięknie z tym poradzicie. Co idzie do przyszłości dla was?
Najbliższej w związku z tym. Cztery buławy. Cztery buławy. Kochani, cztery buławy to jest dom, enklawa, wasza rodzina. Być może nawet jakaś nieruchomość bliska wam, waszemu sercu, tak? Dom jako dom fizycznie stojący. Coś tutaj w tym waszym domu, w tym waszym, w tej waszej przestrzeni wydaje się być ważne i coś się tutaj fajnego może wydarzyć. Może być jakaś celebracja, może, mogą być jakieś świętowanie, może być y, szczęście po prostu przebywania z rodziną, tak? Być może to jest krótki urlop y, z dziećmi, czy z mężem, czy w ogóle z rodziną na jakieś krótkie wakacje. Bardzo fajny czas, gdzie jesteście razem, gdzie doceniacie tą waszą obecność, gdzie się dobrze czujecie, bezpiecznie, ciepło. No super. Będziemy sobie jeszcze oczywiście do tych kart dopowiadać. Zobaczmy, co się dzieje w waszych głowach. Czego, co macie w myślach. Pazia kielichów, czyli nowe emocje, otwarte serce, bardzo niewinne, bardzo mm, takie uczucia y, dziecięcej radości, motyli w brzuchu, flirtu, y, chęci y, radosnego odczuwania każdego spotkania, y, otwarcia się na niespodzianki, jakie niesie wszechświat lub drugi człowiek dla was. Piękna, radosna, świeżutka energia. Bardzo pięknie. Dobra. To jeszcze zobaczmy, co tutaj jest przyczyną. Dom, rodzina. Widzicie? dziesięć monet. Dom, rodzina, pokoleniowość, dziadek, babcia, hmm, wspólny interes, rodzinny interes. Też tak może być. Hmm. Lub po prostu dobrobyt, który jest ważny dla Was, aby zabezpieczyć właśnie rodzinę, tak, żeby wszystko się zgadzało. W jakiej Wy jesteście energii przez te trzy miesiące? Co Wy tutaj będziecie działać? No <laughs> jesteście absolutnie w planowaniu jakichś nowych rzeczy. Mamy dwie buławy. Zamierzacie się zabrać za coś zupełnie nowego, pionierskiego. Snujecie plany, rozpisujecie te plany, zastanawiacie się bardzo drobiazgowo, bardzo szczegółowo, jaki sposób lub którą drogę obrać, aby doprowadziła Was do celu, do sukcesu. Co się dzieje wśród Waszych znajomych, przyjaciół, osób najbliższych? dziesięć kielichów. Piękna energia wspierania, zrozumienia, um, Bezpieczeństwa, komfortu, miłości, zaufania. To wszystko zawiera dziesięć kielichów, tak? Ogromny potencjał spełnienia emocjonalnego. I to dociera do Was od najbliższych, od rodziny, od przyjaciół mm, lub też, zaraz przepraszam, tylko sobie tu przesunę troszkę, od Waszych najbliższych. Dobra. Ręce i nogi. Okej. Mm. Czego nie widzisz? Czego nie widzisz? Sześć kielichów. Nie dostrzegasz kogoś ze swojego dzieciństwa, ze swojej przeszłości. Um, nie widzisz energii, które płyną właśnie z takich emocji, sentymentu, um, takich ciepłych uczuć. Być może też nie dostrzegasz swojego wewnętrznego dziecka, czego nie widzisz, tego, że też ono potrzebuje ukojenia i y, pocieszenia, przytulenia. Mm? Bardzo często tak jest przy sześciu kielichach. Co ci chce podpowiedzieć Wszechświat? I mamy wielkiego kapłana. Wiecie co, mam takie wrażenie, jakby ten kapłan namawiał was do otwarcia bardzo, bardzo głęboko skrytych pokładów waszej duszy, abyście się dokopali właśnie do siebie. O tym samym mówi też i ten kaktus, i tutaj ten nurek głębinowy. Zobaczcie, tutaj ten kapłan otwiera pudło, z którego bije światłość. Tak jakby, jakbyście sobie nie zdawali jeszcze sprawy z pokładów światła, źródła obfitości, które tkwi w waszej duszy, w waszym sercu, tak? Jakbyście nie odkryli jeszcze, że to wy jesteście najwyższym dobrem, największą obfitością dla siebie. I może warto po to sięgnąć. Tu jest bardzo duży duchowy rozwój przy Wielkim Kapłanie. Poszukiwanie też duchowości. I tu jest rada od Wszechświata, abyście pogrzebali głęboko właśnie w swoim, w swojej duszy.
To zobaczmy jeszcze, co mamy tutaj w wyniku. Trzy buławy, pięknie. Otwarta droga. Otwarta droga. Odważacie się przejść dalej, odważacie się przekroczyć pewne limity, pewne bariery, wstąpienie na nowy teren i bycie cesarzem swojego życia, układaniem swojego życia na nowo, ale na warunkach, które Wam pasują i odpowiadają, które według Was są najbardziej autorytatywne i najbardziej bezpieczne i komfortowe dla Was i dla Waszej rodziny, bo tu w podstawie mamy tę rodzinę, tak? Ona jest tutaj bardzo ważna u Was. I Wy bierzecie jak gdyby sprawy w swoje ręce. Przed Wami otwarta droga, możliwość właśnie wkroczenia. Zobaczcie, tu Wy jesteście jako dwie buławy, a na wyniku już macie trzy buławy, czyli te wasze plany, które snuliście, przynoszą efekt pójścia do przodu, otwarcia się, to jest karta brama, przejście do zupełnie innych zadań, innych działań, tak? To jest też gotowość na to, aby wkroczyć na nowy teren. I właśnie to jest przekraczanie limitów, barier, poszerzanie horyzontów myślowych i motywacyjnych i kreacyjnych. Także bardzo pięknie dla Was się ten czas zapowiada. To jest Wasz czas, absolutnie. Pamiętajcie tylko o tym, co podpowiada Wszechświat i co podpowiadają tu karty wyroczni. Głęboko kopcie w, się, w sobie, tak? Szukajcie tych pokładów we własnej duszy, które są no, bardzo ważne, są filarem do tego, abyście dobrnęli do tej pozycji cesarza, do tego, który wie, jak budować swój świat. Nie pozwoli już nikomu wejść na swoje terytorium. Będzie liderem, będzie opiekunem, być może będzie zbyt autorytatywny, być może, ale taki cesarz jest, po prostu ewidentnie uważa, że taka jest konieczność w danej sytuacji. Dobrze, zobaczmy sobie, o co chodzi z tym diabłem. Królowa buław i król mieczy. No właśnie, wydaje mi się, że to jednak chodziło o jakieś toksyczne związki, bo mamy tutaj królową buław, która bywa kochanką, <laughs> bywa osobą trzecią w związku, bywa kimś, kto rozpala nasze emocje, rozpala naszą wyobraźnię, która jest niezwykle atrakcyjna fizycznie, erotycznie, która po prostu zaraża swoją inspiracją, pasją No i bardzo często za nią podążamy, tak? Bo nas po prostu ciągnie jak magnes. Ale tu przy tym mamy jeszcze Króla Mieczy, który jest osobą, która odcina właśnie tę kobietę, tak? Czyli może to być adwokat, może to być sąd, może to być ktoś, kto po prostu decyduje o tym bardzo konkretnie, że pora się z tego związku uwolnić. To dotyczy właśnie tego naszego diabełka. Dobra, co przynosi Wam koło fortuny? Zobaczmy. No właśnie, kochani moi, koło fortuny przynosi Wam obfitość, przynosi Wam zakończenie tego okresu, kiedy czujecie się samotni, kiedy czujecie się źle, kiedy czujecie się wyrzuceni poza nawias, kiedy widzicie, że świat obok Was toczy się w zupełnie innych barwach, które Was nie dotyczą, tak? Takie mieliście przynajmniej wrażenie. Teraz to koło fortuny zmienia się na Waszą korzyść i wkraczacie do gry, kochani moi. Już nie będziecie poza nawiasem, tak? Dobrze. Na co liczycie, jeżeli chodzi o pazia kielichów? Aha, na króla kielichów. Na bardziej dojrzałe uczucia. Na bardziej stabilne uczucia. Na to, żeby nie było już takiej naiwności, jaką niesie ze sobą paź kielichów. Żeby te emocje, uczucia były dojrzałe, były stałe, były ciepłe, były komfortowe, były bezpieczne, tak? O co chodzi tutaj z tym naszymi dziesięcioma monetami? I przy dziesięciu monetach mamy rydwan. Tak, wy zamierzacie coś konkretnego zdecydować, albo fizycznie z domem, z nieruchomością, być może z zakupem, być może dotyczy to też jakiegoś spadku, być może jakiejś finansowej obfitości. Coś zamierzacie z tym zrobić bardzo szybko i bardzo konkretnie i sukcesywnie oczywiście, to zapowiada właśnie rydwan. I niesie ze sobą przyspieszenie akcji, podróże. Być może to jest też zakup właśnie jakiejś nieruchomości. No, może trzeba będzie gdzieś wyjechać, aby tę nieruchomość zakupić. Też tak może być. Dobra, spójrzmy teraz, o co chodzi z tymi czterema buławami. I tu mamy króla buław. Tak jakby koziorożec postanowił być liderem. No właśnie, i tutaj jeszcze mamy tego cesarza na wyjściu. Być liderem, być opiekunem, być świetnym rodzicem, być ym, doskonałym mężem, być opiekunem rodziny, być kimś, kto zapewnia komfort, stabilizację, ciepło, opiekę y, swoim najbliższym, tak?
I to się oczywiście wydarza tu w najbliższej przyszłości, bo król buław niesie ze sobą pewność siebie, konkretny cel, przewodnictwo, lidera, kogoś, kto nie ma żadnych niejasności na temat, w jakim kierunku zmierza i po co sięga, tak? Więc jeżeli tu chodzi fizycznie o dom albo o rodzinę, to wy tutaj jesteście zdeterminowani i wiecie absolutnie, w którym kierunku zmierzacie i co chcecie osiągnąć. I nie zamierzacie z tego zrezygnować i nie zamierzacie słuchać nikogo, kto będzie was odwoził od tej y, decyzji. W trzech buławach mamy asa buław, kochani, czyli ruszacie do przodu, działacie, macie pomysł, macie inspirację, macie pasję do działania, tak? Chcecie budować ten swój nowy świat na swoich zasadach i będzie to świat, który będzie współpracował um, pięknie um, z innymi, tak? Że to nie będzie taki lider samotnik, który um, działa na własnych zasadach. On oczywiście decyduje, on planuje, ale korzysta ze współpracy innych osób. Trzy monety to jest piękna współpraca, to jest praca nad czymś, co mm, ma być osiągnięciem naprawdę pięknego, mistrzowskiego projektu, tak? Czegoś fascynującego, czegoś nieprawdopodobnie wartościowego i pięknego. Dobrze, czego nie dostrzegacie? Mamy tutaj sześć kielichów i trzy kielichy. Czego nie widzicie? Nie widzicie być może, że ktoś z przeszłości, ktoś z waszej młodości lub z waszego dzieciństwa jest wam bardzo mm, oddany, bardzo was wspiera, e, rozumie i postrzega rzeczy bardzo podobnie jak wy, który daje wam też poczucie ciepła, radości, sympatii, wsparcia, imprezowania razem, porozumienia takiego emocjonalnego, tak? Nie widzicie, że ktoś tu z przeszłości bardzo wam kibicuje i bardzo was wspiera. Mhm. O co chodzi z tym kapłanem, który tu przychodzi od wszechświata? Co on chce wam powiedzieć? No właśnie, uzbrój się w cierpliwość, kop głęboko. Więc jeszcze wrócę do tych kart, bo to jest bardzo ważne, kochani. Kopcie głęboko, nurkujcie głęboko, uzbrójcie się w cierpliwość, a odkryjecie nieprawdopodobne pokłady cudów, darów, które wszechświat dla was ma.
Ale to Wy jesteście kluczem, który otwiera właśnie to pudło obfitości, tak? Wy musicie dojrzeć, zrozumieć, odnaleźć sens własnego życia. Poszukujcie go, nie ustajcie, nie ustawajcie w tym, bo tutaj dla Was czekają ogromne nagrody. Jeszcze trochę czasu przed Wami, aby to się wydarzyło. No, koziorożce jak koziorożce są bardzo mm, uziemionymi <laughs> duszami i czasami trudno im mm, dokopać się właśnie do swojej duszy. Ale tu naprawdę myślę, że w te trzy miesiące pojawią się jakieś znaki na niebie i ziemi lub w waszych snach, waszej, waszych, waszej rzeczywistości, że zechcecie się zagłębić, tak? Że zechcecie głębiej pokopać w sobie, zechcecie się duchowo rozwijać, chce, będziecie chcieli zrozumieć, na czym polega sens bycia tutaj, na czym polega szczęście, harmonia, balans. No, ciekawe sprawy. A kto tutaj Was tak pięknie wspiera z zewnątrz? To jest Wasza rodzina, kochani. Tutaj w tych dziesięciu kielichach to są najbliżsi. I oni pomagają Wam przejść przez największe trudy, przez które się przebijacie. Kiedy jesteście zmęczeni, to oni po prostu podtrzymują Was na duchu, dają wsparcie, dają nadzieję, dają siłę. Mówią, że jeszcze chwila, jeszcze jeden metr i jesteś u celu i dzięki temu wy się podnosicie, otrzepujecie, poprawiacie koronę i idziecie dalej, tak? I to jest właśnie bardzo piękne. Oni was wspierają we wszystkich porażkach, jakie macie. Ktoś tutaj z najbliższego otoczenia, z waszej rodziny bardzo, bardzo jest dla was wspierający, pomocny i daje wam dużo siły i wiary w siebie, tak? Bo tutaj w tych dziewięciu buławach jest prośba: nie trać wiary, nie trać siły. Jeszcze chwila, jeszcze kroczek i już osiągniesz to, o czym marzysz i o co się biłeś tyle czasu, więc nie rezygnuj. I tu z najbliższego otoczenia bardzo, bardzo ktoś was wspiera i daje wam tę opiekę i te... No i cóż my tu mamy w tych planach waszych, wy jako wy, planujący, aby osiągnąć sukces, aby osiągnąć komfort, mamy cesarzową, aby być w komforcie, być w bezpieczeństwie, być świetnym rodzicem, dawać opiekę, czułość innym. No, piękne, piękne emocje. Piękne.
Fajnie. No moi kochani, to tyle, jeżeli chodzi o te najbliższe trzy miesiące. Przepięknie Wam się układa tutaj przyszłość. Zmienia się ewidentnie sytuacja na lepsze dzięki kołu, kołu fortuny i, i właśnie temu odcięciu się od rzeczy, które były być może jakimś toksycznym związkiem, może jakąś toksyczną znajomością. Być może był tu rozwód, być może były poważne rozmowy, aby odciąć się od kogoś, kto zagrażał waszemu domowi, waszej rodzinie, tak? I waszemu komfortowi, a przede wszystkim komfortowi waszej rodziny i bezpieczeństwu waszej rodziny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do czytań już na styczeń. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa.